Hej. Z moich obserwacji bardzo wielu mężczyzn i bardzo wiele kobiet narzeka na ten sam temat. Na temat tego, że nie może poznać, <laughs> kobiety narzekają, że nie mogą poznać faceta, a faceci narzekają, że nie mogą poznać fajnej kobiety. I bardzo często zauważyłem, że u wielu mężczyzn, i także u wielu kobiet, to może trwać latami, to może trwać dziesięć piętnaście lat, a nawet <laughs> czasem całe życie. Najbardziej dziwne jest to, że te kobiety przeważnie, które narzekają na to i, ci i <laughs> przeważnie ci panowie, zauważyłem taki wspólny mianownik u tych <laughs> mężczyzn i u tych kobiet. Zabawny, ale fak- faktyczny. Że te kobiety, które narzekają, że nie mogą poznać tego faceta, włóczą się po tych samych klubach, po tych samych klubach, bo są w danym mieście dwa jakieś tam kluby, czy tam takie, które są na dany, na dany czas niby takie popularne, dwa, trzy kluby. To zależy jeszcze od miasta, bo w jakimś mieście może być jeden, w innym będą dwa, w trzecim trzy, takie ala popularne. I te osoby tylko poruszają się w tych klubach, no bo to jest teraz na topie, no bo przecież to wiecie, no teraz wszyscy, w cudzysłowie wszyscy, wszyscy, program wszyscy, wszyscy tam chodzą, no to ja też tam, bo ja jestem wszyscy, bo ja należę do programu wszyscy i jak wszyscy, to ja też tam chodzę. No i chodzę tam co tydzień i cały czas chodzę w tym samym programie wszyscy. Nie, że mogę, do innego klubu ja już nie pójdę, no bo przecież tam wszyscy nie chodzą, no to jak? A ja chodzę tam, gdzie wszyscy, bo ja jestem taki sam jak wszyscy. I wtedy jak wszyscy chodzą, to ja tak samo z wszystkimi chodzę razem w tym kółeczku, nie? No i później narzek- narzekam, <laughs> że nie mogę poznać partnera. No przecież tam wszyscy chodzą. Wszyscy to znaczy, że ci sami, te same twarze, które spotykasz co tydzień. To znaczy ci wszyscy. I ci wszyscy, no to wiesz, znasz tych wszystkich, no to przecież yy, dlaczego ty jesteś zaskoczony, skoro ci wszyscy byli tydzień temu, będą za tydzień, będą za dwa tygodnie, za trzy tygodnie, za cztery tygodnie, ci wszyscy, o których cały czas mówisz, że wszyscy tam chodzą. I czego ty się spodziewasz? Kogo ty chcesz poznać? Z tej grupy tych wszystkich, których już tych wszystkich znasz, to jeszcze tak yy, <laughs> myślisz, że ktoś nowy w tych wszystkich się pojawi? Od czasu do czasu oczywiście, że się pojawi, ale nie lepiej zmienić miejsce? Nie lepiej pojawić się gdzieś indziej? Nie lepiej zmienić coś w swoim dotychczasowym życiu, aby ta osoba się pojawiła?
Zacząłbym na pewno od począt- na początku od miejsca, w którym się pojawiałeś przez parę lat i narzekałeś na to, że tam nie możesz poznać nikogo. To dlaczego tam chodzisz? To jest pierwsze podstawowe pytanie. Skoro wszyscy tam chodzą, to ty należysz do programu Wszyscy i później jesteś zaskoczony, że nikogo nie możesz poznać. Dlatego ja <laughs> troszkę zawsze się odróżniałem, ponieważ pojawiałem się czasem tam, gdzie wszyscy, ale również miałem wiele swoich dróg, w których również bywałem. Po drugie, kobietę można poznać, zawsze będę powtarzał, wszędzie, nie musisz iść do klubu, możesz ją poznać na ulicy, możesz ją poznać w sklepie, możesz ją poznać na lotnisku, możesz ją poznać przy śmietniku, możesz ją poznać wszędzie, wszędzie, wszędzie. Ale jeżeli masz klapki na oczy i należysz do programu Wszyscy, no to tylko będziesz w tych dwóch klubikach chodził sobie tak dookoła raz w tygodniu, czy tam dwa razy w, w, w tygodniu, czy w jakichś innych jeszcze terminach i z tymi wszystkimi będziecie cały czas narzekali, że nie ma fajnych kobiet i nie ma fajnych mężczyzn. To jest takie skromne moje zdanie z moich y, skromnych y, już teraz myślę trzydziestoletnich obserwacji. Jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. I taka rada ode mnie. Zmniej, zmniej, <laughs> zm- zacznij poruszać się w innych miejscach. Zacznij poznawać w innych miejscach innych po prostu ludzi. Hej.